Program przeznaczony jest dla widzów pełnoletnich. Dwie drużyny staną wobec wymagających zadań. W trudnych warunkach poznają inną kulturę, ciekawych ludzi, a przede wszystkim samych siebie.
50 groszy mi jest
Przełamią strach, poznają granice własnych możliwości. Która z ekip dotrze do celu jako pierwsza i wygra program Warsaw Express?
Spotkaliśmy się pod Pałacem Kultury wszyscy, gdzie czekał na nas boss.
Jesteście gotowi na udział w pierwszej legendarnej edycji Warsaw Express?
Dostaliśmy za zadanie przepakowania się właśnie z naszych walizek w takie plecaki.
Nie wiedziałem, co wziąć. Pierwsze, co mi przyszło na myśl, to flaszka.
O! To się przyda.
No.
Skąd ty masz tą wódkę? Gdyby oni mieli być w drużynie sami, to oni by przegrali, w życiu by nie wygrali.
To podzielimy was na dwie grupy, po dwie osoby. Magda będzie w parze z Piotrkiem, a Mała będzie w parze z Wojtkiem.
Tak jak myślałem.
Gratuluję ci, Madzia.
Zaraz dostaniecie mapy i koperty, w których znajdują się współrzędne, które wyznaczają miejsce, do którego musicie dotrzeć, oraz budżet na cały program.
Celem uczestników jest Firzon. Odległość do pokonania to tylko kilometr. Która z drużyn jako pierwsza dotrze do wyznaczonego punktu?
Jezus Maria, tylko tyle? Mamy dwie dychy, kurwa. Tylko.
No ja
Ale właśnie jedyny problem z geografii, jaki miałem, to były mapy i nie bardzo tam sobie te współrzędne potrafiliśmy odczytać.
Co to kurwa znaczy? Szerokość.
No czekaj, czekaj, czekaj. Szerokość, czyli będzie...
No kurwa, no nawet nie umiesz jej otworzyć, stary.
Się podała się.
N to jest N.
No to jest nord, no. Znaczy to jest ten, a to jest szerokość.
I my szukaliśmy na tych mapach tego. Okazało się, że nie znajdziemy tego w życiu na tych mapach.
Ja pierdolę, nie wierzę.
Byliśmy gotowi ruszać do boju.
Zatem 5, 4, 3, 2, 1, start!
Gdzie teraz? W prawo?
Przepraszam, przepraszam. Przepraszam bardzo. Czy pan mi może pomóc? Potrzebujemy, żeby pan wszedł nam w Google Maps. Potrzebujemy wpisać to, żeby dowiedzieć się, gdzie mamy dojechać.
Współrzędne geograficzne.
Może według współrzędnych, nie? Nie. A w Google Mapach jakby wpisać?
Spokojnie, nic się nie stanie, nic panu złego nie grozi.
15.
Czaskiego 13 przez 15.
Dobra, to dziękujemy bardzo.
Dziękujemy ci bardzo. Czyli jak tu?
Tu w lewo?
Tu prosto.
Jesteśmy tu.
Czackiego 13 przez 15. Wie pan, gdzie jest?
Mała!
No chodź, bo ja się nie znam na... Ja się nie znam, a Magda jak się dowie, to ona będzie wiedziała, gdzie ona ma iść.
Dobra.
Na Świętokrzyską?
Wiem, tylko że na Świętokrzyską to możemy dojechać metrem, ale metro Świętokrzyska gdzie jest? Jest, tutaj jest metro Świętokrzyska.
Ale tu musimy przejść tędy, tam nie przejdziesz.
Przejdziesz.
Musimy przejść dołem, tutaj przez ten.
O kurwa.
Ała! Przepraszam, przepraszam.
Masz piciu na wierzchu?
Nie. Chyba że wódkę chcesz.
Nie.
Następna stacja Nowy Świat Uniwersytet.
Jak wyglądam?
Nienagannie jak zawsze.
Oczywiście to takie na tym GPS-ie, jak tam pytaliśmy ludzi, gdzie mamy iść, to nie było tak dokładnie pokazane, że to jest właśnie to miejsce.
I potem gdzie? Tam jak ten różowy budynek?
W prawo.
Teraz od razu? Czy jeszcze dalej?
Trzecia w prawo.
Może od drugiej strony tam jest wejście.
A tu?
Od innej ulicy, moim zdaniem.
No.
To takie było podchwytliwe.
Kurwa.
Nie, bo chodzi o to, że oni idą w jakieś lepsze miejsce. Niech tu przyjdą i tu pobłądzą. Dobra, udajemy, że to było tam. Druga baza, chodź. Udajemy, że to było tutaj. Że tam było. Haha! Druga baza nas czeka! Na razie!
Poważnie?
Masz?
Jest! Chodź szybko!
Jest, pierwsi!
I ja uważam, że ktoś, kto tam wchodzi, to wychodząc już nie jest takim samym człowiekiem.
Składając podpis, akceptujesz wszystkie punkty regulaminu, wchodzisz na własną odpowiedzialność.
No to wchodzisz.
Ty wchodzisz ze mną.
Nie, ja nie wchodzę, bo ja tak nie mam opcji.
Ja sam nie wejdę, mała.
Wiesz, ja się boję, nie mogę stary. Przestań, tam nie wolno być agresywnym, ja się kogoś wystraszę i dam mu po prostu w twarz.
Automatycznie powiedziałam, że nie ma opcji, że tam nie wejdę, bo ja bym po prostu albo tam kogoś zabiła, albo bym zeszła na zawał, więc stwierdziłam, że w ogóle nie ma opcji.
Podpisz to.
Nie, nie podpiszę, nie chcę. Wojtek, wejdziesz, nie wejdziesz, nie poważnie cię, że nie ma opcji, nawet jestem tak przerażona.
Podpisz. Ale wiesz, o co chodzi? Tylko pierwszy pokój.
Nie.
Wojtek bohater w ogóle, naprawdę, bo uratował naszą drużynę.
Musiałem ratować honor drużyny, no i szedłem sam do tego domu strachów. Zabiję cię, mała.
Chodź tam.
Tam, kurwa.
Jezu. To jest latarka, coś?
On już nigdy nie wyjdzie taki sam.
Jestem tutaj, czekam już na ciebie. Ja Wojtek! Wojtek! Jesteśmy na górze!
O Boże! O Boże, o Boże, o Boże, o Boże, ja się tutaj bałam do starego, ja to słyszałam, nie?
Wręczam Ci kolejną kopertę z kolejnymi współrzędnymi.
Dziękuję.
Super. Więc możecie ruszać dalej.
No, Dom Strachów był najbardziej przejebany, że tak powiem. Wow.
Boję się w chuj. Ty się boisz, kurwa, jesteś facetem.
Ale teraz się już boję. Ja nie lubię horrorów, kurwa, ani takich rzeczy.
I ze mną tak.
Co?
Nie wiem.
Nie, spokojnie, ale przez ciebie się boję. Tu mam iść, nie?
Nie, tutaj, tu jest wejście.
A, wejście.
Idziesz pierwszy.
No idź pierwszy.
Zanim wyszliśmy w następną komnatę, to chyba siedzieliśmy z Madzią tak 3 minuty, czy iść w ogóle.
Bo ja to brałam cały czas na śmiesznie.
Co? Spokojnie.
Ja wiem, wydawało mi się, że mam robaka na sobie. Ale szliśmy cały czas tacy przytuleni tam. Ale fajnie było. Idziemy razem, tak.
A kurwa! Chodź tą łapę.
Mam takie już odruchy, że naprawdę już byłem tak wkurwiony czasami, że myślałem, że kogoś tam walnę.
Yeah.
Dobrze, że to była końcówka, jak już wyszedłem, to już ochłonąłem, ale byłem cały spocony, jak wyszedłem.
No dobrze, nic mi nie jest. <laughs> Nie bałem się.
Nie, nie bałeś się, bo byłeś moim mentorem cały czas.
W następnym odcinku.
Tramwajem do Placu Konstytucji.
Byłam przerażona, bo ja myślałam, że zaraz coś wybuchnie.
Tam jest Zagora, chodź. <laughs> Ale
O!
Zyk, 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 ram, pam, pam.
Co to znaczy, nie wiem sam.
Mam dla was pewną niespodziankę.